Can you say hello, hello, hello? Bye, bye, bus.
Bo fajne urodzinki są, fajni chłopacy. Kocham Wojtka.
Bo tu mam takich fajnych przyjaciół.
Mi smakuje jedzenie i dobre posiłki podają.
Bo są fajne panie. I że mogę tu się bardzo fajnie bawić.
Najbardziej lubię do tego przedszkole. Jest bardzo super.
Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Weronika Szczepaniak. Jestem dyrektorem przedszkola niepublicznego Caritas numer jeden w Pile. Zapraszamy wszystkich zainteresowanych rodziców wraz ze swoimi pociechami na wspólną przygodę w odkrywaniu świata.